Sokołowa Podlaskiego, powiatu sokołowskiego, drodzy goście. Bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj tutaj z Państwem, że mogę wspólnie z Wami świętować ten dzień Objawienia Pańskiego, święto Trzech Króli. Właśnie przybyli tutaj na plac pod Sokołowski Ośrodek Kultury, gdzie od lat już przybywają, bo przecież jest to tradycja nowa, bo w naszych czasach już powstała, kiedy organizowane są te barwne orszaki Trzech Króli, ale i tu w Sokołowie już od lat praktykowana. A jednak nowa, drodzy Państwo, nowa forma kolędowania i pokazania, zaprezentowania naszego głębokiego przywiązania do naszej świętej wiary, do nowonarodzonego Pana Jezusa. Drodzy Państwo, Pan Marcin Celiński powiedział, że to będzie wspaniały rok. Tak, to będzie wspaniały rok, rok nadziei, a my wszyscy jesteśmy pielgrzymami tej nadziei i starajmy się, aby ta nadzieja nigdy nie opuściła naszych serc. A aby tak się stało, zawierzmy nasze rodziny, nasze miasta, Sokołów Podlaski, mi także bardzo bliski, bo przecież wiecie Państwo, że pochodzę z powiatu sokołowskiego, a tutaj w tym budynku pracowałam przez kilkanaście lat. Drodzy Państwo, zawierzmy nasze miasta, zawierzmy Sokołów Podlaski, powiat sokołowski, zawierzmy naszą ukochaną ojczyznę, Polskę, Dzieciątku Jezus, temu maleńkiemu, które narodziło się w ubogiej szopie i przyszło na świat, aby odmienić nasze życie. Wszystkim Państwu z okazji dzisiejszego święta, ale i nowo rozpoczętego roku 2025 życzę, aby to był dobry rok, może najlepszy z tych wszystkich dotychczasowych. Życzę dużo zdrowia, dużo radości, miłości, szczęścia rodzinnego, powodzenia we wszystkim, czym się Państwo zajmujecie w Waszej pracy zawodowej, jak również działalności społecznej, kulturalnej. Niech się Wam szczęści. Drodzy Państwo, życzę też wielu sukcesów miastu Sokołów, powiatowi sokołowskiemu. Drodzy Państwo, niech miasto i powiat rozwijają się zgodnie z Państwa marzeniami, oczekiwaniami, planami, aby to było, tak jak do tej pory, dla Was wszystkich najpiękniejsze i najlepsze miejsce do życia. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Dziękuję, że tak licznie uczestniczycie w Orszaku Trzech Króli. Tak jak powiedziałam, to jest nowa tradycja, bo zrodziła się kilkanaście lat temu, ale jakże piękna.